Nowy tydzień i nowe wyzwania przed nami. Zobaczymy, co udało się zrobić naszym majstrom podczas naszej nieobecności, no bo przecież nie możemy być tutaj z kamerami dwadzieścia cztery godziny na dobę. Zaczynamy od łazienki. Tutaj najwięcej zmian, bo tak naprawdę mamy wszędzie położone płytki. Ściana ozdobna, gdzie dzisiaj pojawi się kabina prysznicowa. Będziemy dzisiaj kłaść fugę również na podłodze, która teraz jest zabezpieczona. Będziemy również gruntować i malować sufit. Na końcu dojdzie tutaj misa W C i będziemy właściwie gotowi do tego, żeby zapraszać stolarza. No jeszcze drzwi oczywiście się pojawią. Chodźcie zobaczyć, co się dzieje w sypialni. Salon to teraz miejsce, gdzie dzieje się wszystko, gdzie jest cały nasz rozgardiaż. No bo tutaj w sypialni, słuchajcie, zniknął nasz warsztat. Jeszcze niedawno były tutaj piękne płyty O S B. A słuchajcie, zobacz, jak się dźwięk teraz niesie. Eo! A, niesie się, bo pustostan tutaj nastał. Wiesław przygotował nam ściany do malowania. Jest położona gładź, wszystko zostało ładnie wyszlifowane, zagruntowane i dzisiaj będziemy mogli brać się za położenie podłogi oraz malowanie. Tak naprawdę trzeci tydzień, a już zostają nam ostatnie szlify przed przybyciem stolarzy i Darka Stolarza. Wiesław! Chodź, będziemy coś robić. O, E, I, O, U się. U. <laughs> Jeśli zastanawiacie się, co Wiesław robi, to on trenuje aparat mowy. Jest z nami dwa tygodnie i ta gwara śląska zanika powoli. Coraz lepiej po polsku.
Ja rozmawiam z tobą już jak prawdziwy Polak.
No.
Jan, ta gwara to do nas przychodzi po prostu.
Ja na mnie
<laughs> Tak.
Przelewa się na nas.
rozjechała.
To jest zaraźliwe. Teraz Wiesław będzie mówił czystą polszczyzną, a my będziemy go duć.
Goducie.
Synek!
Chłopie!
Hopie, dawaj!
Do roboty się wziął, chłopie!
Hopino, dawaj do lewej.
Chciałbym, żebyśmy już coś podziałali, kochany. Muszę Ci powiedzieć, że pięknie wszystko żeś wygładził, wyszlifował.
No ładnie zagruntowane, zobacz, już pyłku nie ma, łapka czysto.
Łapka czysta. Czyli co, będziemy mogli się brać dzisiaj za malowanie, tak?
Tak, zagruntowane. Sufitu.
Malowanie sufitu?
Sufit może, zabudowa musimy zrobić na karnisz pierwszy.
Dobrze, czyli robimy zabudowę na karnisz. Maskownica powinna odstawać od ściany na około dziesięć centymetrów, ale wcześniej sprawdźcie sobie, ile wystaje grzejnik jeżeli macie go zamontowanego na tej samej ścianie, no bo chcemy, żeby zasłony i firanki swobodnie sobie spływały, a nie robiły takiego garba. Maskownica powinna zasłaniać cały karnisz, bądź też całą szynę, w zależności co też montujecie u siebie. Ja jestem zwolennikiem, żeby była od ściany do ściany na całej szerokości pokoju. Wszystko dokładnie sobie zmierzcie i za chwilę będziemy ciąć profile szlifierką kątową z tarczą do metalu. No i co? I teraz możemy szlifować? Nie możemy jeszcze.
Nie, a to, to musimy jeszcze raz gładzią przeciągnąć, jak to wyschnie i potem będziemy szlifować.
I teraz szykujemy się na panele.
A, a na razie szykuję podłoga do paneli i dzida mi stąd.
Dobra, dzida, dzida, dzida.
Bo przeszkadza.
Wszyscy mówią dzida. Jesteśmy w bardzo ważnym momencie naszego remontu, bowiem tam w sypialni za chwilę zaczniemy układać panele. Z kolei tutaj, w naszej świątyni, już prawie skończonej, ale prawie, robi wielką różnicę, będziemy montować deszczownicę. Tak?
Tak jest, dokładnie.
Wszystko mamy ładnie zafugowane z wyjątkiem podłogi, bo to zostawiamy sobie na sam koniec. Akrylek ładnie już przy suficie położony. To co, znosimy graty? Proszę, szykujcie się, a ja Wam przyniosę deszczownicę, którą będziemy montować.
Co tam, Michael, potrzebujemy?
Jeszcze potrzebuję metrówkę, ołówek.
Michał, ołówek masz i miarę. Tylko tu, tylko tu piszę ProLine, a tu wróć do mnie.
Dziękuję Ci bardzo.
Proszę.
Dziękuję.
Szykuj mnie tam podłogę, majster, do tego, żeby panele układać.
Chyba kawy nie ma, kawy bym się napił już.
To już dwie wypiłeś dzisiaj. Ile się na Śląsku pije kawy?
A to nieważne. Co dwie godziny kawa.
To co dwie, to jeszcze jest pół godziny do kawy. Podłoga, szykujemy. Deszczownia z baterią natryskową. Taka właśnie ma być. Chłopaki zakręcili wodę, kawy dla majstra nie będzie, bowiem nie wolno montować deszczownicy z odkręconą wodą. Proszę bardzo. Ło, patrzcie! Żeby nie porysować. Co ci tu mogę pomóc?
Dziękuję.
No fajnie, że dziękuję, że ja bym chciał pomóc. Ale ja dziękuję. <laughs> Jak z ojcem, nie? Przychodzisz do ojca, bo robi remont i chcesz pomóc. No ja, ja sam ogarnę, ja sam ogarnę. I słynne sobie świecisz czy, czy mi. I tak jest zazwyczaj w relacji ojciec-syn, a potem wielkie zdziwienie, że czegoś nie umiesz. No jak mam umieć, jak wszyscy mówią, nie, nie, ja sam, ja sam. No.
To jest nitka uszczelniająca. Można dać pakuły, ja używam nitki teflonowej.
Co, można się kąpać już. Jeszcze tylko musi się pojawić tutaj kabina, a właściwie szyba, precyzyjnie mówiąc. I się pojawi, ale jutro.
Dawaj ten dziób.
Daj, daj widzom.
Patrz, już położyłem folię. Jak planujecie sobie panele, to zawsze zwracajcie uwagę na to, żeby docinki nie były w widocznym miejscu. Tutaj będzie stało łóżko, więc ewentualna docinka pod łóżkiem nikt nie zauważy, a tutaj przy wejściu wyglądałoby to bardzo źle. Więc tutaj idziemy zgodnie z wpadającymi promieniami przez okno, wzdłużnie, wydłuży nam to pomieszczenie, a tutaj całe panele chcemy mieć.
A ty możesz chcieć tam.
No i dlaczego tam mam mieć taką ścinkę?
No, zaczynasz od ćwierć panela.
No to ja tam chcę mieć ćwierć panela, bo tutaj chcę mieć cały, nie chcę tu mieć ścinki, bo to widać będzie, bo tu nic nie mam, a tam jest szafa. Tu jest szafa, no to dlaczego nie mogę tu mieć ściętej pod szafą, a tam mieć ładnie całe panele? Fugi mają się licować.
Jaka licowa ma się? Tak?
Nie, no...
No, byle jako.
Nie byle jako.
Tak.
Nie, a, to ty byłeś z tego teamu.
Tam, tam obcino.
Fuga ma być tak, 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 tak.
No, po schodach.
Dlaczego mamy ścinać pierwszego panela? Wytłumacz mi.
No bo tak pisze w książce, tak musi być.
I czemu ten ucięty nie może być schowany?
Ty tu możesz być i kierować ruchem. I starczy.
Ale też ma być, żeby było ładnie.
No będzie ładnie.
No to róbmy.
No to, to co on myśli?
Żeby fuga jedna była tutaj, potem w połowie, tutaj w połowie, tutaj w połowie.
No.
Wtedy jest ładnie.
Nie, to jest wymysł głupi. Tak się nie robi paneli.
Ta fuga jest ładnie jak jest tak.
Ładnie jak przychodzi tak choinka, bo tak ma być.
Bo tak się tobie podoba.
Nie, tak ma być.
Nie, jak będzie nieładnie, to jest minus pięćset od metra.
No za ten drugi młotek wezna no.
Coś ty taki mokry, chłopie.
No spociłem się z wrażeniem, jak Adasia już zobaczyłem.
A ty musisz się szykować, ty będziesz gwiazdą telewizyjną.
Mówię.
No i ładnie, elegancko.
Make-up na plan prosimy.
Mi Michał, co złego, to nie ja.
Co się stanie, jeśli pomalujecie zwykłą farbą łazienkę? No prędzej czy później pojawi się problem z trwałością powłoki, no i możecie spotkać się z grzybem albo pleśnią, bo te farby nie są odporne na wilgoć. Jeśli malujecie łazienkę, kuchnię albo pralnię, czyli pomieszczenie o podwyższonej wilgotności, powinniście używać farby dedykowanej do tego celu. One są odporne na wilgoć i one ochronią Was przed grzybem. Poza tym są proste do czyszczenia, więc na dłużej zachowacie świeżość pomieszczeń. Pierwsze spostrzeżenia, bardzo dobre krycie farby, właściwie już po pierwszej warstwie jest efekt wow, no i idealna gęstość. W trakcie malowania nic nam nie kapnęło na głowę. Celowo nie zabezpieczaliśmy deszczownicy, żeby zobaczyć, czy na pewno farba nie kapnie, no i nie kapnęła. W miarę możliwości przed rozpoczęciem malowania warto wynieść meble albo przesunąć je w bezpieczne miejsce. Jeśli nie ma takiej możliwości, trzeba je wysłonić folią, wspomagając się taśmą malarską. Można też użyć gotowego zestawu, tak zwany antychlap, czyli folia i taśma w jednym. My na szczęście tego problemu nie mamy, bo w pokoju jest pusto. Za to musimy zabezpieczyć podłogę, listwy przypodłogowe, grzejnik, okno, parapet oraz gniazdka elektryczne. I już to robimy. Folią samoprzylepną osłaniamy okno, parapet oraz grzejnik. Możecie nią też chronić meble laminowane czy inne gładkie powierzchnie. Nadaje się do stosowania na zewnątrz i jak widać, a właściwie nie widać, bo jest noc, ale gdyby był dzień, to przepuszczałaby światło słoneczne.
Listwy przypodłogowe zabezpieczamy taśmą malarską, która jest idealna do gładkich powierzchni bądź lekko chropowatych. Bardzo łatwo się odkleja, nie zostawia śladów kleju, a zabezpiecza powierzchnię przed farbą albo gładzią. Czym zabezpieczamy gniazdka elektryczne i włączniki? Można je zabezpieczyć taśmą malarską. Ja jednak preferuję przy użyciu wkrętaka wykręcić ramkę, ściągnąć gniazdko i wtedy malować. O kur... Wiesiu!
A Mario!
Wiesiu, co tu się stało? To...
Godzina późna na zegarze!
To aż tyle tego było tam!
Wody napuścili z całego bloku wyciągli.
No to po co myśmy ścianę malowali, jak teraz to wszystko? Ja...
Ab abstrakcjośmy zrobili.
Słuchajcie, nie no, ściany na szczęście nie są pomalowane, <laughs> ale wali. No bo woda z grzejnika ma to do siebie, że no wydziela taki nieprzyjemny zapach. Nic, ważne, że ściana jeszcze nie była malowana, także nie ma tego złego. Trochę gruntu dodatkowego. Dobra, chodź, bo zaraz tam wpierdzieli, tu przy, przyszli się pośmiali.
No, idziemy, idziemy.
No jak tu ładnie, od razu lepiej, co? Biel uderza z podłogi, biel uderza zewsząd, bo i pomalowany sufit, i pięknie ukazały nam się płytki na podłodze. To był chyba najtrudniejszy dzień i najbardziej intensywny. Zastanawiam się, co wykończymy pierwsze, czy siebie, czy mieszkanie. Łazienka tak naprawdę jest już na finiszu. Za chwilę chłopaki położą fugę na podłodze, na ścianach fugę już mamy, zamontowana deszczownica. Jutro pojawi się szyba oddzielająca prysznic od reszty łazienki. Ponownie zawieszą misę W C i właściwie to już będziemy mogli zapraszać stolarzy, którzy zrobią zabudowę, powieszą nam lustro, a lampa tutaj nam się rozświetli już nie tylko filmowa. Jest naprawdę już bardzo blisko do mety. Zobaczmy, jak wygląda sypialnia po dzisiejszym dniu. W sypialni też wiele się zmieniło. Przygotowaliśmy całe pomieszczenie do malowania. E, wszystkie powierzchnie są zabezpieczone, i podłoga, i listwy, i okno, i parapet. No i kiedy kamery stąd wyjdą, kiedy my stąd wyjdziemy, to Wiesław będzie miał dużo czasu, żeby spokojnie sobie tutaj pracować. A ty, Adaś, się dobrze przyjrzyj, bo kiedy tu wrócimy następnym razem, to nie poznasz tego pomieszczenia. No i ostatni dzień naszego remontowego szaleństwa przed przyjazdem stolarzy. Zobaczymy, co tutaj się zmieniło podczas naszej nieobecności. Cześć panowie!
Ale powitanie. Cześć. No, <laughs> zobacz, Adaśko, co tutaj nam się zmieniło w łazience. Właściwie wszystko. Panowie teraz pracują nad zamontowaniem grzejnika, ale pojawiła nam się kabina. Mamy już osadzony brodzik, deszczownica, światło się świeci. Właściwie łazienka jest już na wykończeniu. Podobnie zresztą jak nasz salon, ale na razie tutaj nie pokazujemy detali, bo jeszcze jest mały rozpierdziel. Wiesławie, no dzień dobry, witaj mój kochany.
Jestem! Czekaj, uczesany jestem.
Cześć. Ładnie, wszystko jest ładnie. Co tutaj rzeźbisz? A, lampę?
Będziemy z ja lampę zakładali, kardisz chcemy założyć, grzejnik, no i wymienić kontakty. I to na tyle.
I co, i potem, i potem zurück nach Hause.
I potem jeszcze listy musimy założyć przy podłogowej plus drzwi.
No dobra. A wiesz, że już dzisiaj będziesz uciekał?
Nie.
Nie?
Zostaje.
Zostajesz z nami?
Zostaje.
No i to mi się podoba. Bierzemy się, bierzemy się do roboty. Mogę ci coś pomóc?
Na razie nie trzeba.
No to, no to fajnie.
Dobra.
No, to...
Widzę, widzę finał dzisiaj.
No tak będzie. Dzisiaj jest finał.
Zakończenie sezonu.
Jutro będziemy świętować i czekamy na stolarzy.
Dziś wieczorem. Dziś wieczorem będzie finał. Sok jabłkowy już jest. I to się...
Kurzyć idziesz już!
Nie, idę się dotlenić, bo brakuje śląskiego luftu. Czekaj, to idzie tu. Nie zmienimy nic.
Budowlanka. Najlepsza woda. Naturalna woda, mineralna P S B.
Życia doda.
Idealna do picia i do rozrabiania tynku.
Pokaż nam etykietę.
Tylko jak tynk rozrabiacie, to nie gazowaną. A gazowana.
Adaś, jako to zrobimy? Dobrze, dobrze to kręcimy.
Jo, ja się na kręceniu znam, dobrze kręcicie.
Tak. I tak trzymać.
Może we dwóch, nie? O nie, trzeba będziecie.
Kurwa, za mało dziura.
Skrzydła drzwiowe, listwa i łazienka zakończona. Na czas gotowa przybycia stolarzy. Ale szyk przestawny <laughs> ze staropolszczyzny. Można iść po <laughs> skrzydła. Jeszcze jak byliśmy tutaj tydzień temu, to nic nie wskazywało na to, że zbliżamy się do końca. A tu proszę, chwila nieobecności kamer i już chłopaki skończyli łazienkę. Teraz jesteśmy gotowi zaprosić naszych stolarzy. Witamy w naszym talk show Mieszkanie do remontu. Moimi gośćmi są Michał, Wiesław oraz Marcin. A tak całkiem serio, właśnie z zegarkiem w ręku skończyliśmy trzeci tydzień remontu i właściwie już możemy rozpoczynać kolejny etap naszej inwestycji, ale jeszcze kilka pytań do naszych fachowców. Michał, jak się pracowało z kamerą, tak szczerze?
Ogólnie ciężko, ale nie narzekam. No było czasami tu wol-, wolniej się pracowało, ale ogólnie fajnie.
No ale co, co było najtrudniejsze?
No jak Adaś chodził i <laughs> przeszkadzał, tu, tu gdzieś zasłaniam, tutaj ściągnij płytkę jeszcze raz, jakieś takie rzeczy, także, ale nie było źle. Fajna przygoda.
No, to są prawa telewizji, my musimy wszystko ładnie udokumentować, więc Adaś, nie mamy do Ciebie żadnych absolutnie zastrzeżeń. Wiesław, Ty już nie jesteś tutaj pierwszy raz z nami, bo na Metamorfozach byłeś. Dobrze się pracowało z Michałem i z Marcinem? Tak? Super. <laughs> No i teraz do mało mówiącego Marcina. Marcin, jak tobie się pracowało z kamerą? Okej, ale ty się dobrze czujesz przed kamerą, co? <laughs> Marcin, jakbyś miał jeszcze jedną taką propozycję, żeby popracować z kamerami z nami, to byłbyś zainteresowany? <laughs> A wy co sądzicie o Wiesławie?
No, tylko same plusy.
Bardzo w porządku facet.
No, bo cieszymy się.
Cały czas było śmiesznie.
Także na wesoło, robota na wesoło.
Bo nie wiem, o czym gadamy.
<laughs> Dokładnie.
Słuchajcie, ja w tej chwili chciałbym bardzo podziękować naszym majstrom, bo tak naprawdę to jest ich zasługa, że się wyrobiliśmy w tym czasie. Trzy tygodnie, tak miało być i tak jest zrobione. Łazienka jest przepiękna. Jeżeli chodzi o salon i sypialnię w Wiesławie, kłaniam się nisko. Jesteśmy naprawdę gotowi do tego, żeby rozpocząć kolejny tydzień, ale już z naszymi stolarzami. A między innymi wśród nich nasza nowa twarz P S B Mrówka, czyli Darek Stolarz. Dzięki, dzięki jeszcze raz.
Dzięki.
Dzięki Wiesławie. Dzięki, dzięki Maciej.
Dzięki, do zobaczenia. Adaś, tydzień najlepszy, zwany Michałem.
Klaps! Cięcie!
Gitara! Poszli!
Adrian, ja mam taki żart sytuacyjny.
Ta? No. No.
Wiesz, czemu deszcz siedzi w więzieniu?
No, czemu?
Bo napadał.
Aha. To jest studen- studencki kawał.
Czas na wielki finał remontu. W ostatnim odcinku wraz z naszymi stolarzami i niezastąpionym Darkiem Stolarzem postawimy zabudowę kuchni, łazienki oraz sypialni. Na koniec ocieplimy wnętrze mieszkania różnymi dekoracjami i z czystym sumieniem będziemy mogli przekazać klucze inwestorowi. Jak mu się spodoba efekt naszej pracy? Koniecznie oglądajcie ostatnią odsłonę cyklu Mieszkanie do remontu.